Siemano, z tej strony Margo Kozak, a ze mną jest?
Samabo! Siema.
No, witam was w pierwszym, w trzy, sorry, czwartym odcinku, a Samabo pierwszym. Jest Samabo, łowca gnom.
Ja jestem łowca gnomków.
O, a ja jestem Promagios. Zobaczymy i okej, no to idziemy, gdzie idziemy?
Yy, nie wiem, na twój level.
Ja idę na ten, na niedźwiedzie, do tego, niedźwiedziego skoku. Aha, e, wygrałem na loterii e, kapitański dron, e, konsumpcyjne leczy tysiąc pięćset i czterdzieści ilości. Na razie nie używam, bo mam za około level. Znaczy mogę, ale to dużo rzeczy. Tutaj mamy szczęśliwy kostek, mikstura, e, błogosławieństwo. To jest krytyczny plus jeden, przez przetoki plus jedenaście, S A to jest jedenaście. I mamy jeszcze e, to, te, to. To nam daje szczęście i w ogóle to nam daje dużo. Mamy tego nieskończoność. Dobra, idziesz do niedźwiedziego?
No ja już jestem w zniszczonym opactwie. Tylko że mi laguje, nie?
A. Tak. Ej, idziemy tu. Tu szybciej chodź.
A gdzie ty jesteś?
W niedźwiedziu.
Już?
No, ja mnie nie laguje.
A jestem w uroczysko. Ty, ja cię nawet nie widziałem, jak ty przychodziłeś.
Ja, ja, ja. Idę na złodziejskiego. Ej, dedłem. sześć procent mi zostało. O, przecież przed odcinkiem wydedłem.
<laughs>
Czekajcie chwilę.
No.
Pokażę wam y, moją y, drogę fajną. Przestawię na chwilę ekran. Okej. Okay.
Ej, ej, ej.
Ja jestem spartatem.
Jakiś kurdupel trzynasty M, jakiś promagos dead przez kurkę.
O kurde, no nie, zabiję cię gnoju.
<laughs> Wątpię.
Mało.
Ja mam dwudziesty.
A ja mam dwadzieścia dziewięć złota.
Wow. dwadzieścia dziewięć. Kozak. A ja mam sto piętnaście K.
<clears throat>
To jest tak mało. Miałem pięćset.
No, ja... Ej, tu jesteś. A nie, to jest... Ej, baka. A, to jest z naszego klanu. A to jest mój klan.
Ja się przed tobą chowam.
Lol. E, to jestem ja. Aha, aha. Dobra.
Ej, wiesz co? Może ja pójdę na kotołaka.
Chcesz, to idź, mi to tam nie robi. Ty nagrywasz to, ja to, tylko gadamy ze sobą.
No.
Jak chcesz. Bo ty i tak masz większy level ode mnie, a nabiję tam któryś tam osiemnasty załóżmy i pójdę do ciebie.
Albo ja ci będę kamerował.
Po co? Nie, e. Idź sobie gdzie chcesz.
Co mnie kurde wyrzucasz? Nie wyrzucaj mnie.
No.
Ty łobuzie. Dobra.
Dobra, idziemy. Na dwudziestym piątym będzie...
Albo lepiej nie, nie będę na kotku, bo tego. Yy, no bo wiesz, mam lagi.
No.
Nie wiem czemu, ale tylko najpewniej przez to nagrywanie czy coś mam lagi. Ale dobra. Jak mnie słabo słychać?
Czekajcie chwilę. Chwilę coś zrobię.
Okej.
A nie, dobra, nic. Nie robię ci.
Kochani widzowie. Cicho. Yy, jak mnie słabo słychać, no to proszę mówić na komentarzach. No i... no już.
Ej, na, na ten, u mnie na Skype'ie ci bardzo, bardzo dobrze słychać. A mnie?
No, ciebie też dobrze. Bo ja mam na mocno głośno tak.
No, o,
No, nastawiłem na... Wiesz.
nawet echa nie ma. No spoko.
Na maksa to ja nie nastawiłem, bo mi kurde dom rozwalił. Szyby.
Dobra, spoko.
Fajnie bym było.
O, tu jesteś. Nie ma na...
Nie zabijaj mnie.
Nawet bym cię nie zabił. A ja sobie idę tutaj. Jakiś team.
Ale bez E Q byś mnie zabił. Ale może, bo ja mam błogosławieństwo, nie?
Ja też.
No, ale ja mam te, te, te z czerwoną bluzką. Ja mam kam ja mam karmazynowe.
No i co? A jak ja bym swoje założył, to bym miał...
Ja mam karmazynowe błogosławieństwo, czaisz?
Dobra, a ja, jak ja bym...
Z karmazynas!
No i co? W sumie ci założyli. A jak ja bym założył swoje wszystkie cechy plus dziewiętnaście, to byś zero miał.
Ej. Ej, lol, ja powiedziałem z karmazynas. I się, prze, się przejęzyczyłem. Dobra, ja tutaj kameruję, co ty robisz, bo się nudzi.
Po co? Weź ty, ty. Będzie nudny odcinek, jak będziesz sobie tam.
Dobra, to ja będę im pokazywał, pokazywał moje E Q.
Dobra.
Dobra, tu jest cały kotołaka, no.
E, rękawice, takie coś, takie coś, no nie zmieniłem. Błogo.
Ej, może byś powiedział, że ten, że czym nagrywasz i jak nagrywasz, bo dawno nie nagrywałeś przecież. Nagrywałeś jeden filmik tylko w telefonie.
No, no to było komórą, no to było stare już. No i nagrywam Camtasią, Camtasia Studio osiem.
Ja też. <laughs> No bardzo.
Polecam.
Ja też polecam.
Ja też.
Najlepszy program, jaki może być na moje.
I to darmowy.
Ale,
Camtasia Studio siedem, my mamy na trzydzieści dni, ale będziemy sobie ciągle ściągać, no.
ale nie.
Ale Camtasia Studio siedem jest darmowa.
Ale nie, ja mogę Camtasia Studio osiem zrobić na tego, na Keja. I będę miał na zawsze, tylko po prostu mi się nie chciało na necie szukać.
No.
Chodź. Weź coś.
Bo czekaj, no tutaj macie łuk, poczekaj. Eee, takie miksturki dobre, jak dla mnie.
Ja mam miody. Ej, idź sobie kup miody.
No i buty rycerskie.
Ej, kup sobie miody w tym, w wiosce przy Opłaca się.
Nie, ja nie chcę. Ja nie lubię miodu.
Jedno lepsze się.
No chociaż trochę, ale nie lubię. Nie przepadam. Ale jak z herbatką to, to przepadam.
Trochę ci, ej, jakieś echo trochę.
Dobra, tutaj muszę trochę wolniej mówić.
Nie, normalnie, że tak robisz.
Ja cię nie słyszę. <laughs> Nie.
Nie słyszysz? No nie, wcale. Chyba słychać.
No teraz to tak, ale wcześniej to tak cię słychać. I nic nie mówiłeś.
No bo krzyczałem.
Co? Krzyczałeś?
Krzyczałem.
A. No to nie słychać. No i dobrze. No ja to pewnie łańcuch, bo sobie tak się nim bawię.
A ja zaraz czternastą miał.
Jeszcze mamy takie dodatki, nie?
No, bardzo ekstra. Ja ci powiem.
No, e, polecam stronę Margo Extend. Tutaj macie Margo E K E X T N D.
No, ja mam...
No, sprawdź najnowsze dodatki i takie P i T P.
No dobra, ale... Ej, ja mam procentownik, Margomata, pogląd osób i minut.
No. No, to do Margo Extend to po prostu wpiszcie sobie margo extend kropka p l i wam się wyszuka, tylko na tego, na tym największym, na tej wyszukiwarce tego. Znaczy nie wyszukiwarce, tylko jak znacie te. Dobra już, na tej naj, najwyższej wyszukiwarce już zapomniałem, jak to się nazywa. No może tak się nazywa, ale na tej na samej górze.
No dobra. Ja już będę powoli kończył chyba.
Czemu? Nie, chodź zrobimy jeszcze. Ja nabiję czternaście.
Dobra, tylko szybko, bo będzie się trochę długo, wiesz.
Nie, Camtasia Studio osiem jest dobra. Mi się wgrywa dziesięciominutowy w piętnaście minut.
A, to fajnie. Ej, a sprawdzisz, ile czasu jest? Bo mi się nie chce.
dziewięć minut.
O, to zaraz kończymy. To...
Ja mam jeszcze tysiąc pięćset na nabicia.
O to wbijaj, wbijaj, wbijaj.
Dobra, jemy.
A ja tu sobie z nim porozmawiam.
I trzy.
Z druidem. Dobra tam. O, zajmuję się zielarstwem, czyli ten druid Jasper będzie miał przezwisko Ziółko.
No. A ja będę mówił trochę głośniej, bo chyba na filmie nie mnie słychać dobrze.
Ale nie, umiecie dobrze słuchać.
Wiem, ale na filmie może być cicho trochę.
No. Ja też mówię, ja też muszę mówić bardziej głośniej, bo wiesz, jak to jest.
Na filmie zawsze ciszej jest trochę.
No, filmy są zdradliwe.
Bez przesady.
<laughs> Dobra. Mm.
Ej, no decz mnie. No.
A masz poty jakieś? Ja ci mogę dać parę. Znaczy kupić.
Wiesz co, jeszcze sześćset czterdzieści osiem.
A szkoda, że nie jesteś tropem, bo ja bym ci dał y, lodowe strzały na dwudziesty.
Po co?
O, żebyś nimi strzelał.
Nie, tam system.
A znowu dedłeś.
Pokażę wam, że mam minutnik tutaj wzięty. Przedstawię go.
Poczekaj, odpłacę się mu. Roar. Jej. To sobie sprzedam.
Ej, mam tutaj fajne... Ej, jeszcze sobie na loterii kupię los. Jeszcze w następnym odcinku pogram sobie na moim magosku. Bo ja nie mam kasy.
A w następnym odcinku to nie wiem, może z kimś jeszcze zagramy.
Wszystko.
Lub zadecyduj, czy będziesz ze mną jeszcze grał.
Ja na stówę.
Albo jak, usmy, jak usłyszymy jeden komentarz, że nie i jeden komentarz, że tak, to jeszcze nie zagłosuj. O, to wy głosujcie. Czy...
Dobra, uwaga, jak będzie więcej, nie, jak będzie więcej łapek w górę niż w dół, wtedy nagrywamy razem.
No. Poczekaj trochę podgłośnie. Okej, powiedz coś.
Halo?
No dobrze. Okej, yy...
Ja muszę sobie sprzedać jakieś feroki
No.
na swoim, na
<sighs>
Muszę sobie podejść to konto. Teraz będę na nim expił. I na się też, ale na tym najbardziej, bo muszę go wyrespić.
No.
Oj, trzech magów idzie <laughs> obok.
Ja jeszcze będę nagrywał w, w odcinki chyba z, z Minecrafta, nie? I no to będzie taka seria Minecraft. No nie wiem, że będę tam na kreatywnym sobie, nie wiem, jakieś domki robił czy coś i wyjdzie jakaś wioska czy coś. I może wrzucę stronkę na... I dam wam link do mapy. No za bardzo nie wiem, jak to się robi, ale jakoś znajdę na internecie. Internet jest pro.
Ja, ja w Margo chyba też będę, w Minecrafta też chyba zagram sobie znowu, bo nie wiem, ale mi, mi trochę laguje filmik, jak kręcę. Czekaj, bo ten, ten, ten...
Ej, no to chodź na multiplayer coś zrobimy. Albo nie, bo ja chcę taką, taką... Ale nie, możesz, yy, to ja tego... A no właśnie, yy, jeszcze stworzę sobie serwer na Hamachi, tylko no będę trochę coś rzadko tak... Rzadko ten, yy, otwierał ten serwer, bo no to jest Hamachi, wiecie, nie? A tak to ja nie chcę płacić, bo jestem jeszcze za młody, nie?
Już wiem, jak nazwę ten odcinek. Przygody z Margonem, odcinek czwarty, tajemniczy gość.
Albo mała niespodzianka.
O, lepiej.
Odcinek pierwszy. Yy, pokaz mojego E Q i... I...
Dobra. Okej, okay, mam czternasty.
I...
Możemy kończyć filmik.
Okej. Czekaj, ile trwa?
Nawet. E, trzynaście, czternaście minut.
O, dobra, no to kończymy. Więc
Dobra, a więc komentujcie,
subskrybujcie.
oceniajcie. Ja się z wami żegnam.
I ja.
Nara, cześć, siema.
Cześć.